Ready or not, here I come. You can't hide.
Dzisiaj właśnie jedziemy do radia. Właśnie dojechaliśmy do radia.
Ready or not, here I come. You can't hide.
A w nowej mowie wydaje się to bardzo proste i przyjemne.
Teraz byliśmy w radiu.
Jestem Sylwia, a tutaj widzicie kursanta Piotrka.
Cześć. I były duże emocje.
Mówiło nam się fajnie, no przynajmniej tak mi się wydaje, że wszyscy nie narzekali.
Będziemy dzisiaj gadać o ciekawym temacie, o nowej mowie.
Ready or not, here I come. You can't
A w nowej mowie to jest proste i przyjemne. <laughs>
Ale później byłem taki wyluzowany, taki spokojny.
Wychodziłam z gabinetu logopedy, nie byłam w stanie powiedzieć do mojej mamy, co robiłam w tym gabinecie.
Było bardzo ekskluzywnie.
Rówieśnicy mi na przykład próbowali pomagać, chcieli dokończyć za mnie zdanie, jednak mi to bardzo przeszkadzało. Czułam się właśnie gorsza, że oni to mogą powiedzieć, ja nie mogę.
Będzie to nasz wyjątkowy trening mowy w ekstremalnych emocjach.
Jak się jedzie do radia, to się czuje taki dumny siebie.